Siemanko miedzianego. Dzisiaj taki programator kilo pięćset pięćdziesiąt. To jest od piecyka. Jakby nam ten plastyk skupili, mielibyśmy złotówkę, złoty dziewięć. Ja go rozbiorę, jeszcze tego nie rozbierałem. Zobaczymy, co ma w środku. Zapraszam do oglądania. Dobra. Tak to wygląda. Są kabelki, ale wam powiem. Jest miedziuszka. Ja sobie to oskrobię. Kabelki wezmę osobo, osobno, sorry. Standardowo. Trzeba to rozkręcić. Coś na złomik. Wkrętareczka i lecimy. Cztery śrubki. Cztery śrubki. Ta nie chce wyjść. Jutro szykuję się na, na wykrywacz, moi drodzy. Za złomem oczywiście. Może coś padnie. Zobaczymy. Chyba że będzie padało. Dobra. O, o, o! Widzicie to? Nie widzicie. Zobaczcie. Słuchajcie. Kabli będę miał do korowania na pewno. Jest transformatorek. Jest fajna płytka. Zobaczcie. To nie wiem, co to jest. No, moi drodzy. Myślałem, że będzie bieda edition. A jednak nie. Trzeba to wszystko podcinać. Oczywiście kabelki sobie później podcinam. Nie podcinam, bo rozbieram, oskuruję. Które się da, to się da. A które nie, to sprzedamy. Wtyczka. Tu są wtyczki. To można je wypiąć.
No maleńka, wychodź. Jest, będzie mosiądz. Wszystko tu ładnie poobcinamy. O. Sorry, że tak trochę wam ręką zasłaniam. Zobaczcie, ile będzie mosiądzu. To mosiądz jest? No. Ile takich końcóweczek będzie mosiężnych. Git. To później. Teraz trzeba tu odkręcić. Pyk, pyk. Hmm. Taka pytunia. Tu się to poobcina. Ciekawe, co to jest. Kusi mnie, żeby to, żeby to, moi drodzy, sprawdzić. Dobra. Kabelki może zapakuję tu, jak się uda. Słuchajcie. Ale będę miał roboty po pracy, będę sobie działał. Tu się to obetnie. Taka płytka. Ciekawe, co w tym jest. I w tym. Będzie sreberko. Więc już to ściągam. Jakieś przekaźniczki to są chyba. Tego się na płytce nie zostawia. Tu coś widzę jeszcze ciekawego. Chodź. Mm, mm, mm. Pyk. To jest jakiś transformatorek chyba.
Tak. Dokładnie. Czy ja to, czy ja to rozbiorę? Hmm? Co to jest? Nie wiem. To sobie później przetnę. Zobaczymy. Coś za lekkie to jest. Tu już nic nie ma ciekawego. Płytka do płytek. Dobra, bo nie mogę. Muszę to sprawdzić. Co to jest? No, trochę miedziuchy będzie. Bardziej liczyłem na sreberko. Dobra. To tak, to, to, to. Kręcimy następne. Od razu mówię, że to było zepsute. Żeby ktoś tam nie pisał, że to było dobre. Tu jeszcze śrubeczka. To wykręcimy. Cak. Czekajcie. To zabiorę sobie. No. Mamy Mamy taką płytunię. To ja ściągam. Tu wystarczy podważyć i one fajnie schodzą. Czekajcie. B G A, takie rzeczy. <clears throat> Wiem, powiecie, że się opłaca, ale tak jak mówiłem, ja chcę sobie tam kiedyś odzyskać coś swojego. Co to jest? Wszystko na trytytki porobione. No dobra, trzeba to odciąć. Jak to zdjąć, żeby płytki nie połamać. Mhm.
I mamy miedziuskę. Miedziuskę mamy. Transformatorek. Aluminium trzeba usunąć. O, jedno, drugie. Tranzystory ja odzyskuję, bo fajna miedziuszka z tego. Patrzę, co tu jeszcze ciekawego jest. Tego już nie będę ściągał. Jeszcze tu muszę kuknąć, bo moja ciekawość. Ha! Zobaczcie. <clears throat> Trzy następne. Nie wiem, czy będzie widać. Sreberko w środku. I to jeszcze, moi drodzy parafianie, słuchajcie, złocone. Groszki są złocone, także na pewno to zdejmę. No, za gruby śrubokręt. Wystarczy podważyć jedno, drugie. Będzie sreberka. Pff, pewnie. Nie wiem, czy to kamera odda. Są groszki złocone, małe, bo małe, ale są bardzo ładnie. Już mi się to podoba. I tu jeszcze jeden. Tutaj nie ma nic. Może to obetnę. Plastik. Jeszcze mi to ciekawi. Czy tu nie będzie srebra? Czy tu nie będzie srebra? Co to jest? Nie chcę zbytnio wejść. Nie. To jest tylko mosiądz. Kawałek mosiądzu. Dziś mi jeszcze śrubokręt uciekł. To wydubiemy to całe. Mm. Ale, ale. Czekajcie, zdejmę ten plastik cały.
Wiecie, dla mnie to jest bardziej ciekawość. Zwykły mosiądz. Dobra, to już zostawię. Taka płytunia. Moi drodzy. Dobra, to jest mosiądz żółty, to ten. Ja to sobie wrzucę, bo nie będziemy tego ważyć. To jakieś sprężynki. Dobra, słuchajcie. Rozwalę to. <clears throat> Nóż i przetnę to kątówką, przetnę to. Wystarczy złapać tu kombinerkami, młoteczkiem, pyk, macie miedziucha. Kabelki na kiedy indziej. I co? Widzimy się na podsumowaniu za chwilę. Dobra, mamy podsumowanie. Ważyć nie będziemy. Kabelki do skrobania. Złomik do złomiku. Śrubki, nakrętki, kondony, dętki. Tu mamy mosiądz. Miedziuszka, tyle wyszło. Tamto, co mówiłem, że jest gumą zalane, okazało się, że miedziucha w środku jest, ale nie dużo. Tyle miedziuszki. Co? Płyteczki. I tutaj jeszcze pierdółki na rozbiórkę. To, tak jak mówię, po pracy będę dubał sobie wszystko, żeby mieć jakieś zajęcie tam w Niemczech. Jeszcze raz chciałem wszystkim podziękować za paczki, bo przyszło ich ostatnio sporo i wcześniej, i teraz. A ja się z wami żegnam i zapraszam was na następne, na następne odcinki. Pozdrawiam.